Witajcie na Święty Mikołajek! Moi drodzy, już od miesiąca nie nagrywałem dużych odcinków. Dzisiaj nagramy jeden bardzo poważny. Pamiętacie, jak nagrałem dwa dni albo jeden dzień o TikToku? Go mam. Mam na razie tylko cztery filmy i wam powiem, co będzie na tym, na tym TikToku. Nazwa się nazywa na TikToku Święty Mikołaj, czyli to samo co tutaj. I słuchajcie, będą tak, będą filmiki o piosenkach, o rankingach, jeszcze jakieś tam kilka rzeczy, o, o powietrzach i tak dalej. Więc jeżeli chcecie być na mojego TikToka, tu macie link w opisie, Święty Mikołajek, będzie takie inne zdjęcie. Już mam, już mam dwie obserwujące, proszę mnie dużo obserwować. Bo jak nikt nie będzie mnie obserwował, to będzie mi bied... to będzie mi smutno i będę biedny i nie będę nic nagrywał. Więc słuchajcie, na razie na, na YouTube będzie przerwa. Jeżeli będzie jakiś fajny filmik, to tutaj go wpuszczę. Ale tak to na razie robimy bardzo i to bardzo długą przerwę tutaj. E, no filmy, no wiecie. W kwietniu będzie, wiecie, czyli jednego kwietnia, jeden maj, jeden czerwiec, jeden lipiec, jeden sierpień, jeden wrzesień, jeden październik, jeden listopad i pierwszy grudzień i w grudniu znowu zaczynamy, bo ja jestem tylko do świąt. Są jeszcze takie miary święta, ale jak będzie, yy, no ogólnie pierwszego kwietnia, czyli nie będzie tam tam nazwy, będzie po prostu pisało pierwszy kwiecień. Więc to była moja informacja. Pamiętajcie, Święty Mikołajek na TikToka i kończę. Pa! Idę nagrywać na TikTok!